Shalom i dzień dobry i pozdrowienia z Jerozolimy. Chciałbym dzisiaj powiedzieć czegoś krótkiego o świętość flagi izraelskiej. Flaga izraelska oczywiście jest czegoś współczesnego, nawet nie ma 100 lat starości, i więc może dziwny jest tytuł Świętość Flagi Izraelskiej. Jak może flaga izraelska mieć świętość? Wydarzyło się <clears throat> być może jakieś mniej więcej 50 lat temu, że była konferencja Agudat Israel, organizacja rabinacka nieznana za swoje wsparcie dla państwa Izraela, no ale mieli konferencję w Jerozolimie i tam na hotelu oczywiście była flaga izraelska, no i pewni członkowie tej konferencji czuli, że to jakoś im niemile, ale nie chcieli, znaczy tak, nie zrobili konfrontacji, żeby zdjąć flagę izraelską, raczej poprosili, żeby inne flagi innych państw byli również wywieszone, no i byli wywieszone i wszyscy byli zadowoleni. Rav Soloveitchik, Rav Josef Dov Soloveitchik, jeden z największych mędrców XX wieku, on o tym usłyszał i on się bardzo wkurzył. I przy jakiejś tam konferencji to on wstał i dał następujące, powiedzmy, kazanie. On zwrócił uwagę wszystkim rabinom o tym, że jest, no powiedzmy, była tradycja wspominana w Szulchan Aruchu w części Jore Dea, rozdział 366, paragraf 4, jeśli ktoś chce zobaczyć. Tradycja, która mówiła tak, że jeśli Żyd został zamordowany przez nieżydów, co z przykrością było może dość częste w dawnych czasach, to wtedy on ma być pochowany tak, jak go znaleziono. To znaczy w tych krwawych ubraniach, nie go umyć i tak dalej i w szatach takich, w których się chowa człowieka, nie, pochować go tak, jak on jest. Dlaczego? Dlatego, żeby wzbudzić złość Boga przeciwko tego, który go zamordował. Tak? Niby się chowa do ziemi tego zamordowanego Żyda tak jak on jest, kiedy się go znalazło. I to bardziej spowoduje złość od Boga, który zemści się nad mordercą tego Żyda.
Powiedział Rav Soloveitchik, że ta tradycja wspominana w Szulchan Aruchu, więc nie w jakiejś tam byle jakiej książce, czy tylko w głównej książce prawa żydowskiego z XV wieku, ta tradycja, ten zwyczaj jest również do aplikowania co do flagi izraelskiej. Flaga izraelska, no kiedy była wojna o niezależność państwa Izraela w 1947 roku, no i to się ciągnęło ileś tam czasu, to w jakimś momencie powiedział ONZ, że niech Żydzi, Arabowie, no znaczy, jeśli potrafią schwycić dany kawałek ziemi, to dany kawałek ziemi będzie ich. I to, co wyrazi, czy podbili dany kawałek ziemi, będzie kto postawi swoją flagę tam. Więc ten, który, jeśli Arabowie postawią swoją flagę, to to będzie ich ziemia. Jeśli Żydzi postawią swoją flagę, to to będzie ich ziemia. No i dlatego bardzo wiele Żydów zrobili wszystko, co mogli, oddawali własne życie, żeby postawić izraelską flagę na jak największą ilości terytorii, którą można. I więc bardzo dużo żydowskiej krwi było dane, było ofiarowane, żeby postawić izraelską flagę. I dlatego powiedział Rav Soloveitchik, że flaga izraelska ma dlatego ten sam status, <clears throat> co mają ubrania tego mordowanego Żyda, który ma być pochowany w swoich ubraniach, dlatego żeby, no tak jak powiedzieliśmy, ten zwyczaj, żeby wzbudzić złość Boga przeciwko mordercy, to powiedział Rav Soloveitchik, że flaga izraelska jest również tak jak te ubrania, dlatego że tyle Żydzi oddali własne życie, żeby potrafić postawić tą flagę na jakimś miejscu w tej ziemi, na której potem powstało państwo Izrael. I dlatego ta flaga ma poziom świętości.
I hańbować ją albo nie szanować ją, no to jest tak samo jakby hańbować albo nie szanować zwyczaj, który jest wspominany już w Szulchan Aruchu, w głównej księgi prawa żydowskiego. I dlatego widzimy, że jest zupełnie jasne, że z punktu widzenia halacha, prawa żydowskie, ten, który hańbuje albo nie szanuje flagę izraelską, to on hańbuje albo nie szanuje czegoś świętego, czegoś, co już jest zwyczaj naszych przodków od wielu set lat. Dziękuję i shalom z Jerozolimy. Tam, gdzie wisi flaga izraelska prawie że wszędzie.